Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z nową serią Poznajmy dinozaury. Ta seria bazuje na zasadzie takiej jak serie, w których było Poznajmy świat, pierwsze słowa, czyli zawiera elementy ruchome. Tutaj są to elementy typu ruszamy paszczą, przemieszczamy różnorodne przedmioty. Taka forma lektury sprawia, że możemy jednocześnie czytać, zdobywać wiedzę, bawić się i ćwiczyć ręce, no bo dzieci muszą manipulować i obserwują, co zmieniło się na ilustracjach. Są to bardzo ciekawe opowieści, króciutkie teksty, bardzo ładne ilustracje i przede wszystkim solidne, kartonowe, zachęcające do sięgania. W przypadku tyranozaura dowiemy się, że był mięsożernym dinozaurem, jak duży był, a Diplodok, że był roślinożerny i też dowiemy się, jak duży. Mamy tutaj porównania do przedmiotów dzieciom znanych. Mamy porównanie do ciężarówki, do budynku, do autobusu, czyli coś, co dzieci mogą widzieć na co dzień. Polecam i do zobaczenia.